Czołem ludziska! Witajcie w kolejnym odcinku z Nuclear Throne. Dzisiaj będziemy grali osobnikiem o imieniu Melting, czyli taki kurczę... Pff, nazwijmy to... Stopielec? Stopielec to jest dobra nazwa po polsku. A on jest dziwny, on jest bardzo dziwny i bardzo trudny w rozgrywaniu, ponieważ ma tylko dwa H P. Less H P oznacza, że ma tylko dwa H P, ale zdobywa więcej expów. Gdzie mi się prze przekrzywiasz? I jego specjalną zdolnością jest Explosive Revenge, czyli eksplodująca zemsta, która zaraz wam pokażę, jak działa. Jak już wspomniałem, jest to dość trudna do ogarnięcia postać, ponieważ ma, zobaczcie, dwa H P, czyli dostanie czymkolwiek innym niż kawałek robaka i po nim. Także, szczerze mówiąc, nigdy nie wiedziałem, cały czas rozwalam te czachy, myślę, że coś z nich wypada, ale nigdy nie wypada. Nie wiem, do czego te czachy są. W każdym razie zaraz wam pokażę, o co chodzi z zemstą. Możemy nacisnąć prawy przycisk myszy i wszystkie trupy, które były akurat w tym momencie na planszy, bądź takie zniszczone, takie fragmenty, zadają damage. Więc jak jest dużo trupów, to możemy kliknąć Revenge i nagle one wszystkie dostają w łeb. Crossbow na dzień dobry, spoko. Proszę bardzo. Czyli wszystkie trupy od razu zostają zniszczone. Oczywiście, jeżeli trafi ten trup w ogóle w jakiegoś innego gościa, który tam przychodzi i proszę, idealnie, jedyna nadająca się tak naprawdę zdolność, która musi być użyta w przypadku tego kolesia, ponieważ no jeden hit i on leży. Dlatego cztery H P więcej to jest dla niego... To też, to też się niszczy tym revenge'em. cztery H P to dla niego jest... O Jezus Maria, błogosławieństwo. Także zobaczymy... Uuu, jakiś niezła sraka tu leci. Chyba go trafiłem na ślepo. Mi się coś wydaje. A może nie? A, trafiłem jednego. Dobra, i revenge. No właśnie, to jest... Jest całkiem spoko. Całkiem spoko opcja jest z tym mszczeniem się, ale z drugiej strony, no to trochę mało. Laser pistol, proszę bardzo. Nie, nie bierzemy laser pistola. To trochę mało, biorąc pod uwagę, że ma tylko dwa H P. Revenge potrafi... Revenge, revenge, revenge. Potrafi zrobić niezły rozpierdziel. O, jeszcze ten dziad. Aha. Ja muszę strasznie uważać na wszystko tutaj. Ponieważ... O, pff, właśnie. Bardzo szybko mogę zginąć. Ale tym razem bandyta nie był dla mnie przeszkodą. Jasnie, wszystko wybuchnie. Zniszczenie oczywiście standardowo. Na ty dziadu. Okej. Czy jeszcze coś zostało? Jeszcze coś tu żyje? Musi coś tu jeszcze żyć. Mam dużo laser pistolów porozrzucanych z tego co widzę.
E, już nie. Dobra. Poklirowaliśmy i jesteśmy od razu w szanownym ścieku. Dobra. Chyba sobie to wezmę. Poniżej czterech H P nie będzie mnie obchodził ogień ani wybuchy. Wydaje mi się, że to w przypadku meltinga to na przyszłość oczywiście, jak wyjdę z tych cholernych ścieków. To jest po prostu must have. Fuck. Muszę uważać, kurde. Dobra, chyba jednak się przerzucę na... O, o, tam jeszcze krokodyle, które strzelają, strzelają z shotgunów. Nie wiem, czy kiedykolwiek ich widzieliście. Jeśli nie, to już widzieliście. A, ty dziad. Dobra. To poszło pięknie. Ra- laser rifle tym, w tym przypadku. O, ale strzał! Perfekcyjny. Wow, kolejny perfekcyjny strzał. Shit! Aha, aha, aha! Okej, <laughs> okay, revenge użyłem. Tak na ślepo trochę. Mam tylko dwa H P, więc teraz jeżeli coś mnie trafi, to po mnie. Jak mnie ugryzie jakiś bęcwał, to leżę! God damn it! Aaaa! <laughs> No dobra, było blisko. Eee, Okej, nie wcisnąłem R, tak? No dobra, oczywiście. Po, po, zapomniałem się, wcisnąłem po prostu klawisz myszki i od razu wywaliło mnie do menu, ale to jakiś większy problem nie jest. W każdym razie, no szczury mnie zjadły. Nie pamiętam, czy kiedykolwiek udało mi się, no mało grałem meltingiem, no przyznaję, ale nie wiem, czy kiedykolwiek udało mi się dojść do... Ta. Czy udało mi się kiedykolwiek dojść do trzeciego poziomu, czyli do, do tego, kurde, placu deszczowców. Ja! Jesus. Ogarnij się, głupi skorpionie. Oho, tak jest! No robak zadaje mi damage! Jestem mistrzem! Mistrzem uników. O! Wrench to jest, yy, czyli ten klucz francuski. To jest nowa, no, nowość, która doszła dosłownie w poprzednim update'cie. pięćdziesiąt którymś, nie pamiętam, bo tych update'ów było mnóstwo. No i on trochę zastąpił Sledgehammer. Sledgehammer. <laughs> e, trochę zastąpił Sledgehammer, a trochę yy, go powielił, tak naprawdę, więc nie za bardzo widzę różnicy. Jest już tyle tych broni, kurczę, ręcznych, w sensie białych melee, że już ciężko odróżnić je od siebie. Ale tak, Screwdriver się odróżniał, ponieważ on jest tak bardzo szybko atakuje i na mały dystans. Ło, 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 ło! A, Melting ledwo żywy po prostu rozwalił wszystko, nieźle. Eee, o, no, uff, całe szczęście. Eee, mamy, prawda, właśnie śrubokręt, mamy młot. Młot cały czas jest, tylko został lekko zmodyfikowany, z tego co czytałem w notatkach update'owych.
Shit. Okej. Przynajmniej jak napierdzielam... Napierdzielam z czegoś meliowego, na, jakąś meli bronią napierdzielam coś, co jest, co wypluwa inne robaki, to to od razu ginie. Oczywiście zadaje mi jeszcze damage czasami. A, tak w ogóle mam revenge. Nie wiem, czy pamiętacie, bo, <laughs> bo ja zapominam. O shit. Dobra, bulety, spoko, oczywiście dostałem od robala. Jakże mogło być inaczej. Dobra, co weźmiemy? Nie, o, to może być spoko. Dobra, czy jak będą mnie, kurde, dotykać, to będą dostawać damage. Bardzo dobrze, podoba mi się to. Przydałby się upgrade dupy, że tak powiem, czyli tyłka. Disc gun! Fuck. Jasne. A masz! A masz disc gunem! Nie lubię tej broni, naprawdę, jakoś nie przepadam. Jest takie duże niebezpieczeństwo, że mnie trafi. A! <laughs> Właśnie. Wybuchy wszędzie. Dobra, ale sobie pochodzimy z disc gunem, a co? Tak dla odmiany, by coś się działo. No więc melting jest strasznie trudny w przeżyciu, w utrzymaniu przy życiu, może o tak, tak lepiej brzmi. Kurde, gdzie, gdzie są jeszcze jakieś patafiany? Tutaj? A, tu jest jeszcze przejście. Okej. Biorę to i tak będę tego disc guna zmieniał prędzej czy później. Okej. Także melting nie jest łatwy w utrzymaniu. To prawda, przy życiu. No cóż, ale jest jakieś wyzwanie dzięki temu, więc czasami jak już kompletnie jestem jakby znudzony tymi postaciami, chociaż no nie da się być znudzonym tymi postaciami, naprawdę jest spory wybór. To biorę sobie fuck meltinga i próbuję dojść jak najdalej ziomeczkiem. Co ja w ogóle zrobiłem? Po co ja to wziąłem? Bez sensu. Okej. Robimy wybuch. Nikt nie ginie. Jak ktoś tutaj przyjdzie, to od razu dostanie tym. Okej, dwa H P, pięknie. Aha. To disc gun poleci, jak nic. Aha. <laughs> Wiedziałem, że kiedyś ten disc, disc gun się na mnie zemści. Drugi raz ginę na ściekach, no. Shit. Eee. No nic to. Damy radę. Damy radę, spoko wodza. Niech ja się tylko rozgrzeję. To dopiero jest początek. Już dwa razy w ściekach byłem, nie jest źle. Machine gun. O nie, tego nie rozwalam, to nic nie daje. Albo jeszcze nie daje, albo twórcy planują coś z tym zrobić, albo to po prostu jest taka ochronka, która nie da się łatwo zniszczyć. Może się za nią schować na przykład. Jak bulety napieprzają. No, to może być, to może być to. To mi się nie przyda, bo mam mało H P i tak. Energy Weapons nie posiadam. Może wezmę sobie na przykład lepszą celność. Czemu nie? Dobra. Ah! Robalu głupi.
Dobra, ładnie jest. Okej, zginął. Tutaj, że tak powiem, wybuch był za daleko. Ale właśnie upgrade tyłka pozwala mi na zwiększyć jakby zasięg rażenia tego, tego mojego super tyłka. Nie biorę tego. Nie, tfu, zasięg rażenia revenge'u, tak? Czyli zemsty, czyli tych wszystkich wybuchów. Także... Oh, fuck. <laughs> Także co tam u was? Jak wam mija wieczór, dzień, poranek, bądź kiedykolwiek to oglądacie ten odcinek? W każdym razie mi zajebiście. Tak, okej. Dobra. Bulety heaveny. Dobra, tutaj mnóstwo dziadów. Oho, oho, oho. Grenade launcher, launcher, bardzo dobrze. Grenade launcher, fuck, jeszcze ty musiałeś się tu pojawić? Wiesz, ja tu jestem biedny i ledwo żywy. Kurde, myślałem, że go zabiję z granatnika. Jaki on wytrzymały dziad. Zaraz mnie... Dobra, trzęsie. Uhu! Okej, jest git. Aha. Some kills regenerate H P. Po co mi to? O, dwie rzeczy, które mi nie są teorety-, teoretycznie potrzebne dla niego. Dobra, weźmiemy more item drops. Naprawdę, ja tutaj powinienem bardzo, ale to bardzo uważać. Nie chcę tego. Właśnie to był slugger. Zaprezentowałem wreszcie, jak działa slugger. Nie chcę go zamieniać teraz, ponieważ mam dobrą broń! O właśnie. Granatnik jest o tyle niebezpieczny. Znaczy jak mam tę, kurczę, tę mutację, która pozwala mi nie być wrażliwym na wybuchy, to mogę chodzić, strzelać, napieprzać i, i jest super. Właśnie. E, a tylko muszę tę mutację zdobyć. Więc ona jest całkiem pro. Gdybym, kurczę, tam nie, nie zginął, byłoby nieźle. Nie wiem, strzelam na ślepo trochę. Okej. Muzyczka aż się wyłączyła z wrażenia. Przestała grać. Cisza, spokój. Tylko słychać moje strzały i, i trupy ginące. No dobra. Okej. Eee, enemy, less enemy H P. To może być spoko. Dobra, bierzemy to. Będą mieli mniej H P. Łatwo będzie się ich rozwalało. Mhm, zaraz zginę. O! Jasne, no to już po mnie, jeszcze nie wiem w którym momencie, ale czuję, że już śmierć jest blisko. Kurczę, to jak w Izaku, trzeba uważać. Oho! Fuck you. E, trzeba uważać bardziej na to, nie gdzie jak strzel-, nie gdzie strzelam, tylko... Fuck, jeszcze ty! Nie mam ani amunicji, no! To jest już śmierć. Oho, czyli jeszcze niekoniecznie. Uhu, wciąż mam jeszcze... Fuck! Dobra, zebrałem, bo amunicja mi się kończyła również.
Uff. Sledgehammer. Ekstra! Żryj. Śród, kurza mać. Dobra, całkiem nieźle. Teraz zrobimy niezły wybuch. <laughs> Mega. Popgun! Tak! Popgun, bardzo dobrze. Okej, to się przyda. Most hit bullets become ammo, bo amunicja tu zaraz zacznie schodzić. Mam nadzieję, że zamieniłem popgun. Tak, dobra, i tak jeszcze się zapisał. Ty dupę palec. Aha, po mnie. Fuck! Revenge jeszcze. Pamiętałem użyć! W razie czego? Jezus Maria, no trafić na, idealnie na otwartą przestrzeń. Śmierć na miejscu, naprawdę. Aha, już nie mam w ogóle tych prawie. Aha, już bulety mi się skończyły, prawie. Super, gdzie jest skrzynka z buletami? Przydałaby się. Bazuka! Okej, pobawimy się bazuką. To jest coś nowego. Właśnie to jest to. To jest właśnie bazuka. To jest taki naprowadzany, można by powiedzieć, e, no, granatnik. Znaczy, no przecież, przepraszam bardzo, chyba nie muszę wam mówić, co to jest bazuka, tak? Aha. Ostatni koleś. Okej. No dobra, czyli <laughs> melting. O kurczę, wychodzi z, ze ścieków, mając e, pff, zaledwie... Okej. Zaledwie bazukę i, i to wszystko. Zniszczymy to, żeby nie ziało ogniem. O matko. Okej, dostał dziad. Wszystkie ogniste gówienka zniszczymy. O ty w mordę. No dobra. O, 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 jasne! <laughs> O Boże, nie zauważyłem, że... Ah, no właśnie, celność. Celność, proszę państwa. Z celnością u mnie nie jest zbyt pięknie. O kurde, znowu nie, nie wcisnąłem R. Ech. Z celnością nie jest super u mnie, jak widzicie, ale no już bazuką się rozwalić, no to trzeba mieć skill. Nie mam pojęcia, jak meltingiem można normalnie próbować podbić tron, w sensie dojść do tronu jeszcze. Kurczę, ani razu mi się nie udało. Crossbow, spoko. A, chciałem wziąć amunicję do crossbow, ale spoko, damy radę z tym. Znaczy i tak zginiemy prędzej czy później, więc... Dziady! Kurczę, kurczę, kurczę. No nic, no. Jest, jest duże wyzwanie, naprawdę. To jest chyba najtrudniejsza z postaci, które są w tym momencie obecne do ogarnięcia. Cała reszta dalej to już są po prostu... Jak ja to zrobiłem? Jak ja to zrobiłem? To są już coraz bardziej napakowane postaci. Sami zresztą zobaczycie, bo przecież przeprowadzę was przez wszystkie postacie w tej serii. Byście mieli, mogli liznąć przynajmniej jednej, każdej po jednym razie. Robale, robale wszędzie. Czy ja mam jakąś drugą broń? Nie, bo zacząłem od nowa oczywiście. Laser pistol. Jak dożyję, będzie nieźle. Czy ja w ogóle go wziąłem? Nie. <laughs> Okej. A masz laser pistola.
Uff, dobrze, co my tu mamy? O, energy. Weapon deals more damage. Dobra, to jest fajne. Jezus Maria! O, chyba żeś upadł i to niekoniecznie na głowę. Upadłeś na macki chyba. Chyba, Jezu, prawie nalazłem na to gówno. Uh! Dobra, w każdym razie metalowy shit zginął. No to w ogóle jest dalsza część, z tego co widzę. Okej, revenge. Jeszcze raz się będziemy mścili. Co tutaj jest? Slugger, aha, lecę. Dobra, co tu mamy? Crossbow, crossbow, crossbow. Wow, wow, tu jest tego mnóstwo. <laughs> Właśnie, mnóstwo trupów się tu generuje. Nie, nie crossbow, teraz mamy... A, to był slugger, dobra. Mamy teraz gnata i broń energetyczną. To sobie wybuchniemy wszystkim. Okej. Okay. Pach! Dobra, zginęło dziadostwo. Okej, dobra, pozbierałem, mam maksa energii, jeśli chodzi o amunicję. Spoko, co tu bierzemy teraz? Item drops, stronger attract. Hmm, jak mnie ktoś dotknie, to dostanie damage'a. Spoko. <laughs> Niech tylko ktoś spróbuje mnie dotknąć. Zginę i tak pierwszy. Tam się razem zginiemy. O proszę, jak pięknie. O super, dobra, zniszczenia są niezłe. Tą bronią energetyczną teraz. O ty! Okej. Tu czasami... Okej, dobra, S M G to zawsze... O nie! <laughs> Wow, okej, teraz zniszczyłem go naprawdę szybko i nie poszedłem do świata wodnego, więc może to nie od prędkości zabicia zależy jednak. Dobra, są bulety. O nie! Fuck, widziałem jak to leci, ale nie zdążyłem zareagować. O, ludu! No, chyba coś czuję, że super daleko nie zajdę. O, wezmę Sluggera, dobra. Możecie zobaczyć, jak Slugger działa. Mhm. <laughs> No, to było szybkie. Slugger po prostu wystrzeliwuje taką skondensowaną po prostu, yy, no. Skondensowaną porcję amunicji. Taką zbitą. O matko. I jeszcze mnie dotknął robal. No po prostu jaska. Tego zostawię. Jeszcze. Aha, tam w ogóle broń jest dodatkowa. No i tak tam wrócę, no. Dobra, gincie wszyscy. Mam level przynajmniej. Co tu będzie? Crossbow. Może być. Niech będzie. Get full health and some ammo. Okej, to mi uzupełni magazynki. Chyba to zrobię. Tutaj mam teraz mnóstwo amunicji wszędzie. Okej. To było przydatne, faktycznie. Dobra. Chromol się. Chromol się. Chociaż mi się wydaje, że ich tutaj będzie dużo, bo jakoś jakiś duży teren się tutaj pokazał. Okej, dobra, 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 dużo, dużo rzeczy. Ogarniam jeszcze. Wręcz, niekoniecznie. Byłaby wtedy walka w ręcz. <laughs> Sucharek.
Dobra, mamy max bolty. Spoko, czy możemy teraz siekać boltomierzem? A masz ty. A masz ty. Wszyscy dostaną teraz z bolta. I ty. I wy tu. I tak! <laughs> Ja autentycznie na to nabiegłem. Mordę jeża. Nie no, naprawdę, mieć... Mieć zagrożenie życia... Żyć w ciągłym poczuciu zagrożenia życia, shotgun, to jest chyba nie dla mnie. Naprawdę, chyba nie dla mnie. O, grenade, grenade launcher. Czy chcemy granatnik zamiast shotguna? Nie, tym razem mamy shotgun, shotgun dużo, mamy amunicję do shotguna, idziemy shotgunem. A co? Melting tu będzie robił niezłe zniszczenia. Ło! Strzeliłem z shotguna w robaka. Wszystko? Wszystko. Level cleared, stage cleared. O! To jest dobre dla shotguna, ponieważ będą dalej lecieć moje. Będą się bardziej odbijać e, te amunicja, zobaczcie. <laughs> Nieźle, nie? Mogę tam strzelić i gdzieś tam na pewno trafi ich wszystkich, nie? Taki trochę strzały na wiwat, ale działa. Działa ta strategia z shotgunem. Fuck! Zaraz będzie strategia z shotgunem, jak zginę. Będzie duża strategia z shotgunem. Po prostu tych, tych pocisków jest na planszy potem tyle, że nie ogarniam w ogóle, że one tutaj są. Oczywiście revenge, muszę <laughs> pamiętać, że mam. O, skubany. A ginżesz! Draniu jeden. Jeden H P. Super, no to nie muszę tego brać, bo i tak zginę. Hmm. Dobra, wezmę to, będą dalej lecieć te wszystkie ciała ich. Okej, to, to może, to może robić niezły kombos. W sensie latają dalej ciała. Oho. No siema. Zaraz dostanę kulką i, i skończy się babki sranie. Albo ten mnie trafi. Menel mały. Ha! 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 No, padłeś. Dziękuję za H P. Nie przyda mi się, ale trudno. Okej, trochę idę na, na, na ten na przebój. Oho, screwdriver, na pewno. Wow, tu nieźle poleciało. Okej, shellsy sobie, że tak powiem, zrespawnowałem, pff, zregenerowałem. <laughs> Ej, nieźle. No dobra, okej, mogę wziąć więcej amunicji. Mogę wziąć... Okej, wezmę to. Więcej amunicji będzie do mnie wracać. Okej, ścieki.
<laughs> Ej, nieźle. Jeszcze ten, te, te wszystkie te przecież. Trupy latają jeszcze i robią damage. Wow, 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 wow. Jedna, jeden głupi szczur mnie dotknie i po mnie, więc muszę uważać. Nie wiem, nie wiem, gdzie tu dojdę. W każdym razie... Ej, nieźle. <laughs> Ej, niezłe. Niezłe kombo moim zdaniem jest. Naprawdę niezłe. Jezus Maria. Co się dzieje z tą amunicją? Tak! Nie widzę, co się dzieje. Nie ogarniam. Ale ładne zniszczenia. Ładne! Podoba mi się. Masz, głupi szczurze. Tu będę chyba wracał gdzieś, skąd przyszedłem. Tak mi się wydaje. Tyryryryry. Dobra. Tu jest wyklirowane. Tu jeszcze jest jakieś przejście. Okej. No ale go ustrzeliłem. Dobra, gdzie są szczury? Bo ja chcę już przejść dalej. Gdzie pewnie od razu zginę. Shovel! Ekstra! Naprawdę mega! No w takim miejscu... Dobra, w każdym razie zregenerowałem trochę bulletów. Okej, muszę uważać na odwodnienie. Jasne! W lepszym miejscu nie mogłem się znaleźć! Super! I po mnie już zaraz będzie... Fuck! Nie wiem, co się dzieje! O, dem. <laughs> Ej, nieźle. I jeszcze żyję, to jest, to jest ciekawe. Mając dwa H P! Dosłownie. Ach, skubaństwo długo żyło. Auto shotgun! Jeszcze lepiej. <laughs> Ale damage normalnie, mega. Dobra, tu jest, tu jest jakieś przejście spokojne może. Jezus Maria, co tu się dzieje? Dobra, mam pełny magazynek, czyli teoretycznie dostarczam śmierci. O Jezu, to wystrzeliwuje. <laughs> I macie ze mną szans teraz. O, ale jedna bombka i ja teraz nie mam szans, więc spoko. Ktoś tu jeszcze żyje? Na wszelki wypadek strzelę. Kurde, amunicja uciekła. Dobra. Nie jest źle. Jeszcze powykańczamy tych tutaj dreni. Ktoś tu jeszcze musi żyć gdzieś, tylko nie wiem gdzie. Aha! Tu się przeteleportował. Dobra, nie jest źle, piąty level. O, jest max H P! Up, bardzo dobrze. Nawet nie sprawdzałem, jakie były inne, bo to jest po prostu tak dobra... Tak dobry wybór. Znaczy tak niepodważalny wybór, że nawet nie ma co się zastanawiać. Muszę uważać na ogień! Jezus Maria! Uhuhu! Co tam się dzieje? Muszę zniszczyć tego. Dobra, tu jest w miarę bezpiecznie. W tym miejscu. Oho! No dobra, jeszcze policaje! Low shells, jasne. No okej. I skończyła mi się zajebista broń. Także został mi tylko gnat. Teraz. O! Jak mnie zdjął, serio, skurczybyk! No właśnie, oni strzelają całkiem nieźle. Dobra!
No jeszcze raz. Jeszcze raz. Prawdopodobnie ostatni. No, to, to, było, to był najlepszy rzut meltingiem i naprawdę, jak widzieliście, kombos całkiem spoko. Wziąć shotguna i do tego jeszcze właśnie te bouncing shellsy. Także jedną, jedną rozgrywkę można tutaj, znaczy, widzicie, zawsze jest ten sam układ, prawda? Plansz i tak dalej. Jezus Maria, i tak dalej. Fuck, nie zabrałem tego. Yy, ale każdą jest! Każdą można yy, postacią tak naprawdę to samo gra się zupełnie inaczej. I jeszcze wszystko zależy... O, jak ja tego uniknąłem, nie mam pojęcia. Wszystko oczywiście jeszcze zależy od broni, którą posiadamy, jakie mutacje przejdziemy, no i oczywiście od skilli postaci. Więc naprawdę jest spoko. Satysfakcjonująca jest ta rozgrywka. Disc gun nie, ponieważ mam co? Granatu. I mam teraz sześć K P, więc nie spierdziel tego, Staszek. Fuck! <laughs> Nie spierdziel tego, Staszek. I dosłownie dostałem raz, potem dostałem drugi i spanikowałem i endgame. Dobra. Moim zdaniem e, chyba mi starczy, jeśli chodzi o melting. Widzieliście, jak się nim rozgrywa, e, rozgrywa mm, rozgrywki w Nuclear Throne. W każdym razie polecam wam meltinga, jeśli szukacie tak naprawdę w grze naprawdę dużego wyzwania, bo na, trzeba tutaj cholernie uważać na, na życie. Także... Także cóż, ode mnie to wszystko. Dzięki bardzo za wspólne granie z kolejnym odcinkiem z Nuclear Throne. Oczywiście lajkujcie, jeśli wam się podobało, komentujcie w razie pytań, sprawdzajcie Facebooki, żeby mieć, być na bieżąco z harmonogramem. Oczywiście subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie. Ode mnie to wszystko. Wielka piona i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!